Dzieci są naszą przyszłością, dlatego dbamy o ich rozwój od najmłodszych lat i stwarzamy im godne warunki do nauki i rozwijania swoich pasji. Ostatnie lata to czas ważnych inwestycji w oświacie. Wspomnieć tu należy o budowie pierwszego od kilkudziesięciu lat przedszkola integracyjnego, gdzie opiekę znajdzie sto dwadzieścia pięć maluchów. Nowoczesny obiekt dostosowany jest do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami. Od początku tej kadencji inwestujemy w żłobek miejski, systematycznie go rozbudowując. Dzięki tym działaniom oraz uruchomieniu programu Kozienicka Niania zapewniamy opiekę stu pięćdziesięciu dzieciom do lat trzech. Pięć lat temu opieką objętych było tylko czterdzieści dwa dzieci. Ta kadencja to także powstanie dwóch sal gimnastycznych przy P S P numer trzy w Kozienicach i P S P w Stanisławicach. W tym roku nowoczesne zadaszone boisko powstanie przy szkole w Ryczywole. Po raz pierwszy w historii gminy sięgnęliśmy po fundusze norweskie. Dzięki nim udało się zrealizować wyjątkowe edukacyjne strefy zielone przy szkole numer jeden i szkole numer cztery, a w Kozienickiej Trójce dobiega końca głęboka termomodernizacja placówki. Z kolei w szkole numer cztery, która kojarzona jest z tradycjami strzeleckimi i klubem Hammer, uruchomiona została pierwsza w regionie wirtualna strzelnica. W Świerżach powstała nowoczesna ekopracownia, z której będą korzystali uczniowie z terenu całej gminy. Wybudowane zostały też nowe place zabaw przy szkołach, w których funkcjonują liczne oddziały przedszkolne, czyli P S P numer jeden i P S P numer cztery. Przy jedynce do użytku oddaliśmy też nowoczesny kompleks boisk, a przy czwórce nowy blask zyska Orlik. Przy szkole podstawowej numer dwa w Kozienicach powstanie wkrótce nowoczesny plac sportowo-rekreacyjny, boisko do piłki nożnej w Woli Chodkowskiej oraz nowe place zabaw w Stanisławicach i w Ryczywole. Także Ogród Jordanowski zyskał nowe urządzenia zabawowe, z których chętnie korzystają nasi mieszkańcy. Dbamy o placówki, ale też o uczniów. Ci najzdolniejsi otrzymują co roku stypendia burmistrza za osiągnięcia w nauce, ale także artystyczne i sportowe.